Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga.
Hello?
Po raz kolejny, tak jak wczoraj, zaczynamy nieco później i jest ku temu dobry powód, a mianowicie miałem dzisiaj komisję wojskową. Na godzinę siódmą miałem być, więc o godzinie szóstej trzeba było wstać. Żeby wstać o szóstej, to o dwunastej musiałem pójść spać, tak najpóźniej. No i położyłem się pół do pierwszej. Mimo wszystko nie mogłem zasnąć. I w sumie to tak sobie leżałem chyba przez dwie godziny i pomyślałem, że jak nie mogę i tak zasnąć, to wezmę sobie pooglądam YouTube'a. No i oglądałem i doszedłem do fajnego wniosku, a mianowicie strony. Umiem budować strony i wspominałem, że lubię to robić, ale jednak nie do końca. O co mi tutaj chodzi, bo to jest dobre pytanie. Mianowicie ja strony lubić, robić lubię, tylko strony dla siebie, bo wiem, że nikt mi nie będzie mówił, że strona wygląda nie tak jak powinna, że tu trzeba zmienić to, to, to i to, że to się nie podoba, to wiadomo, nie wiadomo po co to w ogóle jest. Strony dla mnie są takim czymś, co odrywa mnie od codzienności, gdzie mogę posiedzieć cztery, pięć, sześć godzin, posłuchać sobie w tle muzyki i na koniec tak usiąść, zobaczyć, wow, rzeczywiście to jest coś fajnego, to wygląda dobrze. I tutaj dla przykładu widzisz stronę, która najlepiej, najbardziej mi się podoba i uważam, że jest zrobiona najlepiej ze wszystkich, w sensie jest strasznie prosta, jest strasznie krótka, nie jest jeszcze dokończona, bo przede wszystkim brakuje tutaj sekcji, co się znajduje w mailu, ale tak, wygląda spoko. I w ogóle ten future, feature taki fajny z tym telefonikiem, który się obraca, no moim zdaniem jest to świetne i wygląda to wspaniale. Mimo wszystko. Miałem przyjemność pracować z dwoma osobami, tak naprawdę trzema, robiąc stronę i no doszedłem, w, ut, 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 utwierdzałem się wtedy po prostu w swoim zdaniu, że rzeczywiście strony nie do końca lubię robić dla kogoś. Ale wychodzenie ze strefy komfortu i świadczenie usług to są dwa główne tematy, czyli plan mam taki, żeby rzeczywiście próbować zrobić stronki dla kogoś i może tak z nowym podejściem będzie dużo lepiej niż wcześniej, a przynajmniej mam taką nadzieję. Tutaj jeszcze przy okazji, jak jesteśmy w temacie, poruszę dwa kolejne, czyli po pierwsze konferencja Poznaj Siebie dwa zero. Beata Drzazga wspomniała o mega fajnym aspekcie prowadzenia firmy, czyli ktoś zadał pytanie, skąd wziąć finansowania i tak dalej na otwarcie pierwszej firmy i powiedziała coś, z czym osobiście bardzo się zgadzam, czyli żeby testować od małych rzeczy. Na ten moment pani Beata Drzazga zatrudnia chyba trzy i pół tysiąca osób i jest największą firmą taką, nazwijmy to szpitalną w Polsce, większą niż chociażby LuxMed, i powiedziała, że najlepiej, jeżeli nie będziesz brał w ogóle, w ogóle żadnego kredytu na samym początku, bo wiele tych małych firm po prostu upada i jeżeli weźmiesz kredyt na pierwszą firmę i upadniesz, to skończysz z długami. A jeżeli zaczniesz od czegoś małego, od takiego małego przetestowania, czyli w przypadku właśnie pani Beaty było to otwarcie pokoiku, gdzie przyjmowała swoich pierwszych klientów, pacjentów i później zobaczyła, że rzeczywiście się to rozwija, przeszła dalej, otworzyła coś większego, później wybudowała w ogóle swój szpital, który w ogóle wygląda Top. Więc tak serio, jakby testowanie od małych rzeczy jest to coś, w sensie jest to taka umiejętność, o której pewnie nie wszyscy wiedzą, a jeżeli ktoś wie, to może nie wszyscy wiedzą, jak z tego korzystać, ale trzeba o tym pamiętać, po prostu trzeba o tym pamiętać. A jak już jesteśmy w temacie usług, czyli tworzenie stron internetowych, w temacie biznesu, czyli testowanie od małych rzeczy, Mirek Burnejko zaskoczył po raz kolejny, dwukrotnie. A mianowicie od dzisiaj zostało otwarte zapisanie się do wzięcia udziału w Ognistym Starcie, czyli jest to taki projekt. Na początku było tylko Firestarters, później powstała Iskra Przedsiębiorcy. Iskra Przedsiębiorcy jest dla osób, które prowadzą firmę, ale nie mają dwustu pięćdziesięciu tysięcy przychodów w ciągu roku. Firestarters jest dla osób dwieście pięćdziesiąt koła rocznie plus, a Ognisty Start jest dla osób, które firmy nie mają i chcą dojść od zera do trzech tysięcy złotych. I tym się będzie właśnie Ognisty Start zajmował. Nie, nie byłoby w tym nic takiego nadzwyczajnego, w sensie wiadomo, sam pomysł sobie jest wspaniały, ale nie było w tym, nie byłoby w tym takiego nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt możliwości dołączenia, a bardziej jak dołączyć. I wiadomo, możesz dołączyć normalnie za złotówki, czyli za dostęp roczny zapłacisz tysiąc złotych, tam dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, ale możesz także zostawić swoje N F T AdWords, czyli możesz wysłać do Mi-, Mirka i zespołu swoje N F T, ono może tam siedzieć pół roku, jeżeli w ciągu tych sześciu miesięcy stwierdzisz, że jednak to nie jest dla ciebie, możesz te N F T wziąć z powrotem i tyle. I to jest mega spoko. Więc tak, pytanie zasadnicze, czy będę iść w to, czyli będę iść w Ognisty Start? Dobre pytanie, jeszcze nie wiem. Jest spora szansa na to, że dołączę, ze względu na to, że jednak mam te jeszcze dwa N F T AdWords, więc mogę dołączyć, przynajmniej na parę miesięcy, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. A szczególnie przy starcie firmy bardziej kwestia papierologii, kwestia podatkowa, inna, będzie to, myślę, całkiem przydatne, więc kto wie. A jeżeli bym dołączył, to mogłoby powstać z tego fa-, fajna seria na LinkedIn, Instagramie i prawdopodobnie na YouTubie też, czyli od zera do własnej firmy, ale nie wiem, jeszcze zobaczymy. Plany są fajne i to, co będzie się działo w następnych miesiącach, mnie po prostu pozytywnie przeraża. Ja Ci dziękuję. Do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć!